Karabinów maszynowych SS doskonale wstrzelane w swoje stanowiska zatrzymuje atak radziecki. Dowódca mimo widoku szczupłych swoich obrony, szczupłej ilości swoich oddziałów w doskonały sposób dowodzi swoimi podkomendnymi, przestawia sekcję karabinów maszynowych, umożliwiając obronę flank. Widzieliśmy przed chwilą strzelający i trafiający w niemieckie pozycje radziecki czołg. Cały czas trwa przed Państwem wymiana ognia z jednej i z drugiej strony.
Das sind keine Deutschen, die laufen rückwärts.
I znowu widzimy strzelający T-34.
Die Beute Deutsche.
Właściwie niemieckie. Dopiero w tej chwili, kiedy ruszy do przodu, dowódca żołnierzy na drugą linię, a czołg stara się przebić. Niemieccy obrońcy podciągają. Widzimy, jak Niemcy wciągnęli w zasadzkę radziecki czołg i w tej chwili widzimy, jak został on trafiony bezpośrednio przez SS-manów. Czołg został spalony, a radziecka piechota zajmuje pierwszą linię obrony niemieckiej. Rosjanie zajmują niemieckie okopy, zaczynają się ostrzeliwać, a z czołgu wychodzi, a właściwie wyczołguje się ranna załoga. Czołg spalony, uszkodzony, znajduje się na środku pola bitwy. Widzimy charakterystyczny ogień miotacza ognia. Radziecki dowódca znowu korzysta ze swoich przywilejów, wzywa pomoc artylerii, moździerzy i radziecka artyleria niszczy kolejne drugie i trzecie linie niemieckich okopów. Bohaterscy było nie było SS-mani dostali się do niewoli, zostali bezpośrednio rozstrzelani w okopach. Rosjanie mieli to do siebie, że żołnierze Waffen-SS.